Rząd przy okazji informacji o tym, że rusza z wielkim planem elektromobilności w Polsce, zapowiedział, że już za dziesięć lat chciałby, żeby milion takich pojazdów po naszych polskich drogach jeździło. Obecnie na świecie po, po drogach światowych właśnie milion takich samochodów jeździ. Nie uważa pan, że te plany z punktu widzenia i was jako dostawcy energii i producentów samochodów no po prostu zwyczajnie może być nieosiągalny w naszych polskich warunkach?
Ja myślę, że ambitne cele są po to, żeby walczyć o ich, o ich realizację. Jeśli one mają szerszy sens dla, dla gospodarki, to warto o nie walczyć. Rzeczywiście dotychczas na świecie jeździ około miliona samochodów, natomiast trend jest bardzo znaczący, ba, ba, bardzo szybko ta, ta ilość rośnie. Jeśli popatrzymy na, na Polskę, to tu korzyści są w kilku różnych elementach. Z jednej strony mamy miasta, gdzie jakość powietrza jest niska, tak? Jednym z elementów ograniczenia zanieczyszczenia miast jest właśnie wprowadzenie elektromobilności. Mamy również niezbyt dynamiczny wzrost popytu na, na energię, co dla nas jako dla przedsiębiorstw energetycznych nie jest najlepszą sytuacją, więc każdy biznes, który powoduje potencjalnie wzrost popytu, jest dla nas ciekawy. No i wreszcie jest trzeci element stymulowania ogólnokrajowej innowacyjności. Więc myślę, że pomysł jest bardzo ciekawy. O, to od determinacji zarówno rządu, regulatora w pierwszej kolejności, a w drugiej kolejności biznesu będzie zależało, czy ten cel jest możliwy do zrealizowania.
Przy okazji rozmowy z dyrektorem gliwickiej fabryki Opla, dyrektor zauważył, że tak naprawdę problemem, jeżeli chodzi o rozpropagowanie elektromobilności w Polsce, może być po prostu koszty zakupu takiego samochodu, który to samochód jest przeciętnie droższy trzydzieści do czterdziestu procent od odpowiednika na tradycyjne paliwo. Czy dla Was, jako producenta energii, jest też taki czynnik, który po prostu zwyczajnie może rozwój e-mobilności wyhamować?
No to oczywiście to jest jedna z głównych przeszkód, ale nie jedyna, tak? Bo inną jest jeszcze do, kwestia dostępności infrastruktury do, do ładowania takich samochodów. Natomiast ja dlatego powiedziałem o determinacji regulatora w następnej kolejności firm, że jeżeli zdecydujemy się na to, że do miast nie można wjeżdżać starymi samochodami, tylko samochodami czystymi elektrycznymi, jeśli będą dopłaty do samochodów, jeśli ruszy masowa produkcja samochodów, tak, technologia pójdzie do przodu, to wtedy znajdą się modele biznesowe i wtedy te ceny się, się obniżą. Ja myślę, że to jest ciekawy plan, ciekawy pomysł, no i czekamy na dalsze kroki w jego, w jego realizacji i na pewno w momencie, jak pojawią się odpowiednie narzędzia, to będziemy się zastanawiać, gdzie możemy się znaleźć także w tym biznesie.
Pod koniec lipca razem z P K M Jaworzno rozpoczęliście testy pojazdu elektrycznego oraz całej infrastruktury ładowania. Co wy jako spółka chcecie się dowiedzieć w trakcie tych rocznych testów?
No ten projekt ma kilka różnych poziomów i elementów. Na poziomie technicznym interesujący jest dla nas wpływ ładowania na naszą sieć dystrybucyjną i wpływ różnych sposobów ładowania. W pierwszym etapie ten autobus będzie ładowany metodą plug-in, czyli wpinania w uproszczeniu do, do gniazdka i ładowania wtedy, kiedy jest potrzebne ładowanie. Na kolejnym etapie zamontujemy tam stację, która będzie wymieniała baterię. Ten autobus posiada baterie wymienne, takie, które będą mogły być ładowane w off-peakach, tak? Poza, poza dziennymi szczytami. To jest ciekawe z punktu widzenia rozwoju sieci dystrybucyjnej i koniecznych inwestycji. O, zupełnie inaczej planuje się rozwój sieci na krótkie, wysokie moce ładowania, a zupełnie inaczej na spłaszczoną charakterystykę ładowania. I te doświadczenia będą miały pewnie wpływ na nasze też rekomendacje dla szerszego rozwoju standardów elektromobilności w Polsce, no bo tu trzeba wziąć pod uwagę cały, cały łańcuch kosztów, cały łańcuch wartości, który, który trzeba stworzyć po to, żeby ta elektromobilność w Polsce mogła, mogła zaistnieć.
Jaworzno jest teraz jakby początkiem, bo też najbliżej, jeżeli chodzi o odległość waszej spółki do, do tego miasta, czy poza Jaworznem tego typu rozwiązania też będą testowane, żeby mieć właśnie jakąś informację bardziej globalną niż tylko z jednego miasta.
W zakresie autobusów to jest na razie Jaworzno. Oprócz tego mamy program działający w naszej spółce dystrybucyjnej dotyczący samochodów elektrycznych, które testujemy już od jakiegoś czasu poza Jaworznem, są Gliwice, częściowo Wrocław. No i również myślimy o infrastrukturze ładowania w jednym z dużych, z dużych miast. A więc jest to element pewnego szerszego planu znalezienia czy zrozumienia różnych elementów tego, te, tego łańcucha elektromobilności.
Obecnie stawiacie mocno na współpracę z samorządami, ale tak naprawdę chyba też warto pomyśleć o współpracy z producentami baterii, bo to jest chyba równie naglący problem, to znaczy jak skumulować energię i ją zatrzymać po prostu.
No tak, to jest święty graal nie tylko elektromobilności, ale całej, całej współczesnej energetyki i wszystkich tych, którzy chcieliby widzieć rozproszone systemy energetyczne i, i energetykę, i energetykę odnawialną na dużą skalę. No, my jako, jako Tauron, jako, jako utility jesteśmy raczej po stronie tego, który wykorzystuje tą technologię. Więc my w najbliższym czasie nie, nie, nie przewidujemy angażowania się w, w jakieś znaczące działania dotyczące rozwoju tej technologii, natomiast na, na pewno będziemy śledzić jej rozwój i na pewno też będziemy budować system innowacyjności w firmie, który będzie otwarty na różne ciekawe inicjatywy, również dotyczące być może jakichś technologii w przyszłości.